Witamy w Real Bielsko-Biała. Wielki wybór, niskie ceny. Łopatka wieprzowa z kością i skórą 8,99. Schab wieprzowy bez kości 12,69. Mielonka turystyczna 5,99. Szynka teściowej 16,99. Marchewka z groszkiem, mieszanka ośmioskładnikowa 2,99. Łosoś norweski wędzony 3,69. Pepsi Cola Mirinda 7 Up 2 razy 2 litry 7,99. Olej rzepakowy 4,79. Szynka tostowa 8,89. Płatki cornflakes 6,99. Kawa rozpuszczalna Cronut Gold 19,99. Proszek do prania Ariel 3,2 kg 29,99. Żwirek dla kota Reno 4,99. Płyn do prania Perwoll 14,99. Ser Gouda 14,95. Masło Ekstra 2,95. Rabat 50% na donice ceramiczne. Rower MTB damski lub męski w 10 ratach po 24,90. Tuja szmaragd 120 do 140 cm 15,99. Środowe szaleństwo rabatowe. Kupuj od czwartku do wtorku za minimum 50 zł, a otrzymasz kupon rabatowy na całe zakupy do realizacji w najbliższą środę. Zapraszamy. Real Bielsko-Biała, Centrum Handlowe Gemini Park, ulica Leszczyńska 20.